Cześć, witam na kanale Muffinka i dzisiaj to będzie szybciutki odcinek z słodziakami, no bo mam dziesięć procent. Już mam jednego z drugiej serii, co nazywa się Hania! Więc zaczynamy. Gang słodziaków, magiczny portal. No, portal. No, nawet, nawet. Dzisiaj z Haniem mam już. Okej, więc najpierw sobie... Nie wiem, czy to jest kungs, nie? Czy to jest jakiś, nie wiem, bób podobny do tego. <laughs> No nie wiem sama. Czekajcie sobie. To moja noga. Yy, sobie tylko odkleję. Opa. Ale największą radość mi sprawiało naklejanie naklejek. Ja jak y, byłam... Ja kiedyś jak zbieram natę, myślałam, że to yy, lub na przykład świeżaki. Myślałam, że trzeba elegancko, tak prosto. A tutaj nie trzeba prosto. Oj. Okej, czekajcie. Sobie odkleję. No bo raczej chyba nie dam rady. A może zaczniemy sobie od Hani. Tej sarenki. Sobie od razu przykleję. Ok, i może tak będziemy robić, no bo żeby było szybciej, no bo mam dziesięć procent i słuchajcie, nie wiem, czy nam to się uda. Wiem, nie będę wam pokazywać. Po prostu będę przyklejać. Jak przykleję już moje wszystkie, to potem wam pokażę. Teraz będę mogła z wami rozmawiać. sześćdziesiąt naklejek, bo ja nie będę... Wow, bym yy, ten przykleiła odwrotnie. Yy, nie będę dopłacać, muszę sześćdziesiąt naklejek. A w, w, te, w, tych, w tej serii, co ma na przykład lisek, bobr i takie tam, to jak my do, ja dopłacałam, ale tam yy, nie było, yy, yy, trzeba zbierać czterdzieści, tylko trzydzieści. Więc więcej naklejek tylko dali. A może nie pamiętali? Nie wiem. Okej. Troszkę mi się tu nierówno nakleiło. Ale największa radość to jest przyklejanie naklejek.
To będę miała do książki, no bo mam piętnaście naklejek. Nawet sporo, więc nie narzekajcie. No, nie, nie będziecie na pewno narzekać, ale piętnaście, nawet dużo. Nie powiem. Dużo. Ale jeszcze do sześćdziesięciu bardzo dużo, ale no uzbieram. Teraz będę albo do skunksa, nie wiem, do tego, tego zbierać i później do pszczółki Poli. Więc jeszcze dziewięć naklejek mam do wyklejenia. Do pszczółki Poli i na koniec pszczółki Poli. Pszczół... Ej, ale w tamtych y, tych, co było, no właśnie lisek czy takie tam, to nie było juniorków. A teraz nagle są. Okej. Znowu sarenka Hanie. Ja lubię sarenkę Hanie. Okej. I jeszcze zostało mi trzy naklejki. I będę miała równo piętnaście. Okej. A tą tą naklejkę miałam oddzielnie. No nie pytajcie się. Po prostu miałam oddzielnie i tyle. Uff. Okej, już będzie tak nierówno. Będę miała do piętnastu, czyli do książki. Tak, książkę za darmo, no. Ale ja jeszcze nie wiem, czy będę chciała książkę. Tak to wygląda. No już nawet sporo. Myślałam, że znajdę jakąś... <laughs> Myślałam, że znajdę jakąś książkę z troszkę naklejkami, ale wiedziałam, że nie będzie taki żartik. Tutaj są śmieci, może jednak zostało? Nie, szkoda. Okej. Więc tu są moje słodziaki. Ryś Rysio, Bóbr Borys, Lisek, Lucek, tak. I Sarenka Kania! <laughs> Yy, Okej, więc zaraz będziemy kończyć ten odcinek. Dobra, zrobimy tak na pożegnanie. Więc, wow, więc to tyle w tym odcinku i pa!